I mam taką propozycję, żebyśmy rzeczywiście takim ostracyzmem po prostu społecznym częstowali tych, którzy po prostu tylko i wyłącznie mówią źle o naszym mieście. Mam nadzieję, że Państwo te osoby rozliczycie podczas procesu wyborczego. O to Was bardzo serdecznie proszę i do tego Was będę bardzo serdecznie namawiał. No i stąd też właśnie... Dobra. Tutaj pan czy pani mnie zastąpi, to może to szybciej się uda. No ja taki jestem jakiś nieudolny, nieudacznik ze mnie, no że tylko tyle potrafię zaplanować. No to tyle. Ja jak zwykle, wiecie, wprost formułuję swoje myśli i myślę, że to się już nie zmieni. Znaczy wiem o tym, to się już po prostu nigdy nie zmieni. No bo ja nie jestem takim w prawdziwym tego słowa znaczeniu politykiem. Bo polityk cedzi słowa, polityk uważa, polityk kalkuluje. Dla polityka ciągle ważna jest jakaś taka kalkulacja wyborcza.
W wielu badaniach odkryto powiązanie pomiędzy wrogością, agresywnością, złością, a narcystycznym zaburzeniem osobowości. Powiązane jest to również z ekshibicjonizmem, takim obrazem urojeniowym wielkościowości i nieposzanowaniem dla innych.